Bartłomiej Misiewicz zniknął ze strony MON-u. Rzecznik resortu jest na urlopie. W pełnieniu obowiązków zastępuje go Krzysztof Łączyński. Na temat Misiewicza z ministrem obrony rozmawiała już premier Szydło. Decyzje zapadły. W piątek Nowoczesna złożyła zawiadomienie do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa przez rzecznika MON. Sprawa dotyczy artykułu opublikowanego przez Fakt. Gazeta podała, że Misiewicz miał wykorzystać służbowe auto, żeby pojechać na imprezę w jednym z białostockich klubów. Amerykański Departament Sprawiedliwości złożył apelację w sprawie decyzji sędziego Sądu Federalnego Seattle, który rozpatruje skargę na rozporządzenie prezydenta. Departament Bezpieczeństwa Kraju zawiesił wszelkie działania wynikające z dekretu Donalda Trumpa i powrócił do standardowych procedur. Jednocześnie Departament Stanu poinformował o przywróceniu 60 tysięcy wiz odebranych obcokrajowcom. Dekret wstrzymuje program przyjmowania uchodźców oraz wszelką imigrację z Iranu, Iraku, Libii, Somalii, Sudanu, Syrii i Jemenu. Gala wręczenia francuskich nagród filmowych Cezarów nie będzie miała przewodniczącego. To efekt wycofania się Romana Polańskiego. Reżyser zrezygnował z powodu nieuzasadnionej polemiki wywołanej przez stowarzyszenia feministyczne. Te zamieściły internetową petycję wzywającą do pozbawienia Polańskiego funkcji przewodniczącego. W 1977 roku Polański został uznany przez sąd w Los Angeles za winnego uprawiania seksu z nieletnią. Na mocy zawartej wtedy ugody przyznał się do zarzucanych mu czynów. Spędził 42 dni w zakładzie karnym. Kamil Stoch zajął trzecie miejsce w zawodach Pucharu Świata w Oberstdorfie, pierwszych w tym sezonie na mamuciej skoczni. Zwyciężył Austriak Stefan Kraft przed Niemcem Andreasem Wellingerem. Polak utrzymał prowadzenie w klasyfikacji generalnej cyklu. Stoch po raz 41 stanął na podium w konkursie Pucharu Świata, ale dopiero po raz trzeci na tak dużej skoczni. Piotr Żyła zajął 9. miejsce, Jan Ziobro był 12, Maciej Kot 18, a Dawid Kubacki 28. Dzisiaj drugi konkurs w Oberstdorfie.